Ta gra pokazuje twoich prawdziwych crushy! Lepiej oglądajcie do samego końca, bo możecie naprawdę nie spodziewać się rezultatów. Dzień dobry widzowie, witam was bardzo serdecznie. Słuchajcie, jestem na mapce przygotowanej przez pewną osobę i słuchajcie, za mną jest moje zdjęcie. Jeżeli zostawicie łapeczkę w górę teraz, to dowiecie się za chwilę, kto jest moim crushem, ponieważ patrzcie to, crush Deyva jest na górze, powiększ je, no i pewnie trzeba będzie przejść ten parkour, bo jak widzicie, no normalnie raczej nie udałoby mi się tego przejść, prawda? No, no raczej nie mam takich umiejętności, ale mamy tutaj takie pewne dwa śmieszne guziczki, które jeżeli sobie klikniemy, pyk, zostaje takim wielkoludem i zobaczcie, teraz na spokojnie mogę wejść na, na przykład na tą platformę, iść i przeskoczyć tutaj, iść, dobra, no i możemy to zrobić. Widzowie, wy zostawcie łapkę w górę, ponieważ dzisiaj jest taki troszeczkę inny odcinek, jutro już będą normalnie kidowice, ale wiecie jak to jest, czasem trzeba też coś innego nagrać. Jezusie, dobra, spadło mi się tutaj i też subskrybujcie widzowie kanał, żeby być oczywiście na bieżąco. Zachęcam do oglądania do samego końca, bo dzisiaj naprawdę tam jest sporo ciekawych rzeczy. Widziałem tą mapkę, ona jest naprawdę mocna. I teraz tak, musimy sobie tutaj na spokojnie to robić, bo... O! O! Dobra, to nie jest takie... A nie! Kurde, dwa H P mi wziął, dobra, robię speedrun, nie, nie ma to, ja jestem mistrzem parkourów, patrzcie jakie to jest ciekawe w ogóle, nie? To jest tak interesujące, bo zobaczcie, możemy... O! Dobra, jak taki wielkolud może stać na czymś tak małym? Zobaczcie, moje stopy się nawet na tym nie mieszczą. Iś, iś, dobra, to jest chyba te najcięższe, nie, dobra, te najcięższe to jest chyba to, nie, ja nie wiem na czym my tak, kurde, zginęliśmy prawie, o! Dobra, bo tutaj to jest ciężkie. Naprawdę? Are you serious, bro? Przejście tego jednak zajęło mi o wiele dłużej niż myślałem. O mój Boże. Aaaa! Mam dwadzieścia dwa lata, co ja robię ze swoim życiem? Kur... Widzowie? Jestem! Jestem, udało się! Nawet nie zdajecie sobie sprawy, ile tutaj było prób. Dobra, ja mam wejść tutaj? Czekajcie, o nie! Kurde, wlazłem! Dobra, muszę się pomniejszyć. Zestrzel pięciu Steve, o nie, dobra, okej, to jest coś dalej. Zestrzel pięciu Steve w garniturach, okej. I potem zobacz swojego crusha, dobra, okej, no to bierzemy tą broń, iś, dobra, dajcie mi to, okej, ale mamy lufę, o kurde, to będzie mocne, dobra, czekajcie, muszę tylko sobie wziąć jeszcze amunicję, dobra, dobra, dobra. I słuchajcie, mamy zastrzelić pięciu Steve'ów, okej, dobra. Ej, aha, to się raz klika, dobra, okej, czekajcie. To jest Steve chyba, tak? To możemy to zaliczyć pod Steve'a, no chyba tak na pewno, czekajcie, muszę wycelować, o, iś, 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 no gin ty, kurczę, o, fight łapo, dobra, mamy jednego, dobra, tam jest drugi, iś, iś, no kurde, jaka niecelna ta snajperka. Dobra, czekajcie, musimy, muszę zmienić pozycję chyba, bo tędy, o, tu jest kolejny, iś. To nie są, kurde, naboje do tego! No nie, to my musimy inną broń, musimy świeżą broń. No otwórz się, o, dobra, kurde, widzowie, jaka to jest durna mapka, to jest niesamowite. Dobra, biorę te naboje, one będą lepsze, dobra, lecimy z tematem, okej, dobra, mamy to jest Steve'a, iś, iś, kurde, no.
O mój Boże, dobra, zniszcz się, kurde, dobra, hello ci, kurde, zaraz strzelę w łeb, ty durny Steve'ie. Iś, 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 aha, nie mogę już, dobra. Iś, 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 iś. <laughs> Iś, dobra, mamy go. Okej, dobra, chodzi o tych Steve'ów, dobra, czekajcie, ja mu zrobię takie kamikadze, że mu wejdę od góry. Czekajcie, muszę znaleźć dobre miejsce, o, dobra, tędy się podsadzimy. O, a masz, kurde, lamusie, a masz, co mi zrobić stąd? Iś, dobra, mamy, jeszcze jeden mi został. Iś, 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 iś. O, no i dobra, chyba się drzwi odblokowały. Zmniejszmy się może, tak będzie o wiele łatwiej. Kurde, jaka lufa, co jest w ogóle, nie? Dobra, wbijam. Okej, że niby to jest mój crush. No, powiem, kurczę, bardzo ładna. Nie, no mój typ, no widzowie, no to jest moja przyszła żona ogólnie, jak jej jeszcze nie poznaliście, to jest moja dziewczyna. E, możecie teraz robić edity. Możecie teraz zrobić edita, bo to, to jest serio moja przyszła dziewczyna, ja, ja za nią się ożenię. Lecimy Crucifix Canada Dur. Teraz Crush Milky będzie, moi drodzy, do poznania. No i proszę zobaczyć, Crush Milky już czeka, przejdź na drugą stronę. No i mamy tutaj chyba jakiegoś potężnego dropersona. A nie, czekajcie, może musimy tam przejść, dobra, czekajcie. Okej, tam musimy przejść, dobra, żeby poznać Crusha Milky, bo tam widzę, że coś jest innego jeszcze napisane. Dobra, czekajcie, spawn pointik, okej, dobra. O, i mamy spawn pointa. Tutaj możemy chyba odłożyć itemy, więc ja sobie odłożę, bo po co mi one? No i dobra, słuchajcie. Okej, widzę, muszę wskoczyć do tej wody, no. Ja akurat w dropery zawsze byłem perfekcyjny, więc ja nawet się tutaj nie przykładam, po prostu lecę prosto do wody, okej. Aj, aj, to nie to, dobra, jeszcze raz. Iść, o nie, teraz nie mam night vision, dobra, spokojnie, widzę, zaraz sobie ustawię, ale czekajcie. Nie, no nie wierzę, nie, no dobra, to trzysta sześćdziesiąt koła. O, dobra, na luzie, na luźnej gumie jak bungee. No, byłem w wodzie, dobra, fikołek, dobra. I teraz, na luźnej gumie, błagam, błagam. Sumi! Dobra, musiałem sobie widzę też, dobra, tu jest jakiś Steve. Brawo, Crush Milky już czeka. Okej, dobra, czyli Crusha Milky poznaliśmy dość efektownie, szybko. Crush Milky, kogo ty, Emilia, lubisz? Kto ci się poda... Marcin Dubiel? Naprawdę, czy to jest jakiś prank? No błagam, Emilia. Okej, bye bye, kolejna osoba. Chcesz zobaczyć Crush Szczypsona? Pomniejsz się i dojść do celu. Dobra, widzę, że jest tutaj tościor, my sobie zamkniemy za sobą drzwi, żeby być kulturalni. Siema, Buson! Elo, Buconator, dobra, a co my mamy w skrzyneczce? Okej, znowu pomniejszenie, dobra, na jedną, drugą. O kurde, ale jestem mały, dobra, lecimy z tematem. Aha, ja muszę... O nie, to jest lawa, ale ona nie bije, lol, to jest blok chyba, dobra, okej, nice, okej, mamy tutaj taki labiryncik, dobra, to na luzie. Czemu to jest tyle Batmanów? Dobra, trzeba uważać, widzowie, bo wiecie jak to jest. Jest niebezpieczne, dobra, co to jest? Diamond block? Okej, dobra, chyba nie o to chodzi. Nie, to jest początek, ej! Zabłodziłem, ej! Trzeba jednak iść tym diamentem, dobra, to idziemy diamentem, bo lawa jednak prowadziła... What you hell? To tam jest inne... Jest inne przejście tą lawą? You hell? Aha, tędy, okej, dobra, okej, tędy można iść, dobra, nie widziałem. No tutaj możemy ogólnie tak podglądać, nie? To jest very S. <laughs> To jest taki mały lifehack, widzowie, ogólnie na te mapki, że widzicie, no ja sobie jestem wielkości bloka, ale mogę sobie dzięki temu wszystko podglądać, bo to nie zostało zabudowane od góry, więc skoro nie zostało zabudowane, to dlaczego ja bym miał nie skorzystać, tak? O, tam jest meta, dobra, dotarliśmy, no na małym lifehacku, sorry za to, Jezus, jak zimno. Na małym lifehacku, sorry widzowie za to, ale spokojnie, nie stresujcie się. O nie, jesteśmy zgubieni, jak ja mam teraz tu wyjść?
Dobra, widzowie, muszę użyć nielegalnego oprogramowania, bo inaczej by się nie dało. Ale już wracamy, spokojnie. Crush Tosta jest za tymi drzwiami, kurde, dobra, czekaj, tam są, kurde, już coś widzę, jakieś włosy, dobra, nie wiem, dobra, jest z szczypsą w New Balansach siedzi, Adidasku, tutaj taki elegancka czapeczka, dobra, jaki młody tost, kurde, jeszcze tutaj nie był bucunatorem, <laughs> czy żartuję oczywiście. Zegarek jakiś tam drogi pewnie, dobra, zobaczmy. Fryzura taka, kurczę, brązowe włosy, taka, kurczę, brunetka, dobra, kto to? O kurde, tościur, co to za pani jest? Ja jej nie poznaję, kurde, jakaś taka ala modeleczka, no. Czy jest w typie Filipa, no to mógłby to napisać w komentarzu, ale kurde, mocne, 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 mocne. No moja na przykład była w moim typie, czyli gierka póki co się sprawdza, dobra. Co my mamy tutaj dalej? Okej, okay. e, mamy tu, Jezus, jakąś wysepkę, dobra, tutaj widzę, że już zaczyna być grubo, okej, mamy tutaj kilka mini bajków do zrespienia i paliwka, dobra, ja sobie już tutaj, widzowie, dam spawn pointa, bo ja już wiem, jak to się, widzowie, zakończy. Przepraszam czasem za używanie tych komend, ale wiecie, jak to jest, widzowie, te, te mapki z neta, to wiecie, jak to wygląda. Dobra, czekajcie, yy, siadamy se, yy, dobra, Iś. Okej, dobra, to jest a, akurat, dobra, to jest fajnie zrobione, bo nie da się sobie nic zrobić. Dobra, czekajcie, tutaj ja muszę bardzo uważać, żeby się nie wywalić w level, w level zone, dobra, czyli idziemy. Kurde, ja nie mogę, ale skupienie, dobra, czekajcie, o dobra, motorek się nam uciszył, fajnie, fajnie, lubię to, dobra, okej, dobra, okej, okej, i teraz tam, dobra. Eee, nie! O, dobra, jest G, o, jest G, dobra, jestem takim koksem, że tu grałem, w ogóle to są same tabliczki Wojana, czy jest, jest chyba crush Wojana teraz mamy do odkrycia, chyba tam jest crush Wojana, dobra, git. Dobra, patrzcie, jak wykręcam, nie, patrzcie to, jakim ja jestem, kurde, koksem. Okej, dobra, przyspieszmy trochę, bo nie ma czasu, trzeba dobrze wykręcić, ja mam akurat szóstkę z prawa jazdy, iś. Ups, dobra, okej, dobra, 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 wysiadamy chyba, okej, dobra, zostawimy to, bo tam widzę, że tam jest palion kolejną osobą. Crush Wojana tutaj jest, czyli dobrze myślałem, okej, dobra, czyli Crush Wo... No tak, no, no kto by mógł to być, nie inny jak Katarzyna, oczywiście Blaszczyk, tak, Blaszczyk, no to oczywista oczywistość, są już razem z pięć lat, więc tutaj nie ma się co dziwić. E, paznokcie ubrane pod kolor buta, dobra, w takim razie, okej, Crush Wojana poznaliśmy, więc większych, bez większych zaskoczeń, ale lecimy dalej, czyli już mamy poznane trzy crushe, nie, to był czwarty, ej! Dobra, to nam został chyba tylko palion. Dobra, czekajcie. Musimy się dobrze rozpędzić. Eś! O. Dobrze, że spawn pointa miałem, nie? Dobra, jesteśmy w kolejnym miejscu. Crush Paliona. Dobra, ale chwila, czytaj. Dobra, mamy najpierw książkę do przeczytania. Czytam spokojnie. Aby zobaczyć twarz Crush Paliona, stwórz najmocniejsze enchanty na mieczu i pokonaj więźnia jednym ciosem, ale uwaga, masz tylko jeden cios. Okej, dobra, czyli musimy tego typa załatwić z jednego ciosa tylko i wtedy się dostaniemy dalej. Dobra, więc mamy mieczora, okej, mamy mieczyks. Mamy dużo enchantów, o i mamy butle z expem. Dobra, to mi się akurat mega przyda. Dobra, no to ładujemy expa. Więcej chyba będę potrzebował. Dobra, chyba dycha mi wystarczy. I jakieś mocne enchanty. Dobra, ja wiem, że na pewno dobrym enchantem jest Sharpness. Dobra, Sharpnessa sobie na pewno weźmiemy. Na pewno przydałby się jeszcze Knockback, to nam nie wystarczy. Chyba Fire Aspect będzie spoko. E, no i wydaje mi się, że jeżeli chodzi o mieczor, to jest tyle. Ja nie wiem, czy my go zabijemy z hita, bo tutaj dużo enchantów to my dobrych nie mieliśmy, ale dobra, bierzemy to, bierzemy to, okej. Idealnie nam starczyło levela, mamy dobry w miarę miecz. Zobaczmy, czy go zabijemy na hita, może skryta. Iś!
Eś! Ej! Halo tu, kurde! Halo tu! Halo tu! Ej! Nie da się go rozwalić z hita! Co się... No hello, ale nie, mo nie mogę go rozwalić, widzowie, patrzcie! On jest niezniszczalny! O co chodzi? Dobra, nie wiem, kurde, dobra, weź sobie ten miecz, weź sobie tą książkę, weź sobie paliwo, wariacie, jedę zobaczyć crusha od Paliona, nie wiem, zbugowany level, zbugowane coś się jest, dobra, nie wiem. Chodźmy zobaczyć crusha Paliona, czy to... O, no tak, no to jest oczywista oczywistość, no oczywista oczywistość, że to jest oczywiście Maja, no kto by mógł to być inny, tak? Widzowie, nie wiem, o co chodzi, jeżeli chcecie więcej takich mapek, to ja poszukam w necie, subskrybujcie kanał, wpadajcie na mój trzeci kanał deyv plus, bo jest całkiem spoko też.